Czy naprawdę wiesz, co dzieje się w twoim ciele, kiedy codziennie pijesz sok z buraka? A co by było, gdybym ci powiedział, że po 60. roku życia ten pozornie niegroźny czerwony napój może być kluczem do przemiany twojej energii, ochrony serca, odnowy skóry, a nawet wzmocnienia pamięci? Przez długi czas to warzywo było po cichu używane jako naturalny lek przez starożytne cywilizacje, ale teraz współczesna nauka w końcu potwierdza coś zaskakującego. Sok z buraka zawiera związki tak silne, że mogą zmienić funkcjonowanie twojego organizmu w zaledwie kilka dni. Nazywam się dr Josef Nowak i dziś dowiesz się, co naprawdę dzieje się, gdy zaczynasz codziennie pić ten sok, jakie są najniebezpieczniejsze błędy, które ludzie popełniają podczas jego przygotowania, jak działa na najważniejsze organy twojego ciała i dlaczego niektóre reakcje mogą przestraszyć tych, którzy nie są na nie przygotowani. To nie przesada powiedzieć, że zrozumienie tego może całkowicie odmienić twoje zdrowie w nadchodzących miesiącach. Dlatego napisz w komentarzach, czy już próbowałeś tego soku wcześniej, czy dopiero teraz zbierasz się na odwagę i przygotuj się. To, czego się tutaj dowiesz, być może nigdy wcześniej nie zostało wyjaśnione tak jasno. A teraz nadszedł czas, aby zrozumieć pierwszy z wielu powodów, dla których burak jest prawdziwym, naturalnym lekarstwem dla tych, którzy przekroczyli 60. rok życia. Szczególnie jeśli chodzi o coś, co martwi większość osób w tym wieku – ciśnienie krwi. Burak zawiera substancję zwaną naturalnym azotanem, która po przetworzeniu przez nasz organizm przekształca się w tlenek azotu. Związek ten działa bezpośrednio na naczynia krwionośne, rozluźniając i rozszerzając tętnice, co ułatwia krążenie i zmniejsza ciśnienie, jakie serce musi wytworzyć, aby pompować krew. Innymi słowy, to tak, jakby serce otrzymało dodatkową pomoc w wykonywaniu swojej pracy z mniejszym wysiłkiem. Ten efekt nie jest tylko teorią, został potwierdzony w praktyce. Badanie opublikowane w czasopiśmie Hypertension Journal w roku 2015 wykazało, że pacjenci z nadciśnieniem, którzy codziennie spożywali 250 ml soku z buraka, odnotowali znaczący spadek ciśnienia krwi już po 3 godzinach. Co więcej, efekty nasilały się przy regularnym spożywaniu przez cały tydzień. To oznacza, że jedna szklanka dziennie może wystarczyć, aby uniknąć kryzysów ciśnienia, a nawet zmniejszyć zależność od leków w niektórych przypadkach. Napisz w komentarzu słowo krążenie, jeśli to przyciągnęło Twoją uwagę. A skoro mówimy już o zdrowiu, zostawiłem w pierwszym komentarzu przypięty cyfrowy poradnik z 50 produktami przeciwnowotworowymi, który pomoże Ci zapobiegać chorobom i poprawić zdrowie. Pobierz go teraz, ponieważ będzie dostępny tylko przez ograniczony czas.
Jeśli czujesz, że codziennie budzisz się zmęczony, że brakuje ci energii do prostych czynności lub że twoje ciało nie reaguje już jak dawniej, kolejna korzyść cię zaskoczy. Sok z buraka jest uważany przez wielu lekarzy i dietetyków za naturalne źródło wytrzymałości fizycznej. I nie mówimy tu o młodych sportowcach w trakcie treningu. Mówimy o dojrzałych kobietach i mężczyznach, którzy z biegiem czasu zaczęli odczuwać spowolnienie ciała. Sekret ponownie tkwi w azotanach, które zwiększają przepływ tlenu do mięśni. To poprawia wydolność fizyczną, nawet w prostych czynnościach, takich jak chodzenie czy wchodzenie po schodach. Badanie przeprowadzone przez Journal of Applied Physiology w roku 2009 wykazało, że osoby, które wypiły sok z buraka przed wysiłkiem fizycznym, były w stanie ćwiczyć nawet o 16% dłużej niż grupa, która nie spożywała tego napoju. I to bez potrzeby sięgania po kofeinę, napoje energetyczne czy sztuczne suplementy. To tak, jakby ciało otrzymało dodatkowy oddech prosto z natury. Ale burak działa nie tylko wewnętrznie. On również odmienia to, co widzimy w lustrze. I tutaj wkracza jedna z najbardziej imponujących części. Dla tych, którzy pragną zachować młodość i świeżość skóry mimo upływu lat. Sok z buraka jest jednym z najbogatszych napojów w witaminę C, betalainy i przeciwutleniacze, które zwalczają przedwczesne starzenie się. Związki te bezpośrednio wspomagają regenerację komórek, produkcję kolagenu oraz usuwanie toksyn ze skóry. Sok z buraka wspomaga ciśnienie, zwiększa energię i poprawia wygląd skóry. Wyobraź sobie więc, co robi z narządem, który nigdy nie odpoczywa, sercem. Zdrowie układu krążenia jest jednym z największych powodów do niepokoju po 60. roku życia. I słusznie. Ryzyko zawału, udaru i niewydolności serca wzrasta z wiekiem. Ale mało kto wie, że burak może być prawdziwym sprzymierzeńcem serca. Zawiera betalainy i flawonoidy, które pomagają obniżyć zły cholesterol, czyli LDL, jednocześnie zwiększając poziom dobrego cholesterolu, czyli HDL. Ale to nie tylko serce wymaga uwagi, również mózg cierpi z upływem czasu. Problemy z pamięcią, brak koncentracji, zamieszanie myślowe. Wszystko to może zaczynać się subtelnie, ale jeśli nie zostanie odpowiednio potraktowane, może rozwinąć się w poważniejsze sytuacje. I właśnie tutaj sok z buraka ponownie odgrywa kluczową rolę. Tutaj sok z buraka ponownie odgrywa kluczową rolę. Azotany obecne w buraku zwiększają również przepływ krwi do płata czołowego mózgu, obszaru odpowiedzialnego za pamięć, koncentrację, planowanie i podejmowanie decyzji.
A jeśli myślisz, że na tym kończy się działanie tego korzenia, musisz poznać, co robi on z twoją wątrobą. Wątroba to jeden z najbardziej obciążonych narządów w ciele, odpowiedzialny za przetwarzanie toksyn, metabolizowanie tłuszczów i równoważenie hormonów. Z czasem gromadzi zanieczyszczenia, tłuszcz i cierpi przez nowoczesne nawyki. Ale burak zawiera substancję zwaną betainą, niezwykle silny przeciwutleniacz, który pomaga wątrobie lepiej funkcjonować. Ułatwia on eliminację toksyn, zmniejsza gromadzenie się tłuszczu i poprawia trawienie jako całość. Innym bardzo powszechnym problemem u osób starszych jest przewlekły stan zapalny. Bóle kolan, sztywność w ramionach, dyskomfort w stawach. Czasem przyzwyczajamy się do życia z bólem, myśląc, że to normalne w tym wieku. Ale nie musi tak być. Burak to potężne źródło betacyjanin, substancji o udowodnionych właściwościach przeciwzapalnych. Badanie opublikowane w Nutrition and Metabolism w roku 2016 wykazało, że osoby, które piły sok z buraka przez zaledwie 5 dni, już zgłaszały zmniejszenie bólu stawów i markerów zapalnych we krwi. A jeśli twoim celem jest również kontrola wagi, warto wiedzieć, że burak może ci w tym pomóc, bez potrzeby stosowania ekstremalnych diet. Ma niski indeks glikemiczny, mało kalorii i wysoką zawartość błonnika. To oznacza, że pomaga kontrolować głód, poprawia pracę jelit, a jednocześnie dostarcza energii, abyś mógł się więcej ruszać. Appetite Journal opublikował w 2015 roku badanie, w którym osoby mające tendencję do nocnego objadania się znacznie zmniejszyły spożycie kalorii dzięki sokowi z buraka. I co najlepsze, bez objawów odstawienia, bez utraty energii. A co z układem odpornościowym? Z czasem również on się osłabia, otwierając drogę do częstych infekcji i powolnej regeneracji. Burak, bogaty w witaminę C, żelazo i magnez, pomaga w tworzeniu większej liczby białych krwinek i wzmacnia naturalne mechanizmy obronne organizmu. Według publikacji w Frontiers in Immunology z roku 2018 regularne spożywanie warzyw bogatych w te składniki odżywcze zwiększyło odpowiedź immunologiczną u osób starszych z osłabionym układem odpornościowym. Tak, mówimy o jelitach, słynnym drugim mózgu ludzkiego ciała. Gdy one nie działają prawidłowo, wszystko inne zaczyna się psuć. Czujesz wzdęcia, zgagę, zaparcia, zmęczenie. Ale sok z buraka może być prawdziwym sprzymierzeńcem w przywróceniu tej kluczowej funkcji.
Bogaty w błonnik rozpuszczalny i nierozpuszczalny, pomaga regulować pracę jelit, zwalczając zarówno zaparcia, jak i zbyt szybkie opróżnianie. I co więcej, odżywia mikrobiotę jelitową, te dobre bakterie żyjące w Twoich jelitach, które są niezbędne do wchłaniania składników odżywczych i prawidłowego funkcjonowania układu odpornościowego. Ale być może najbardziej zaskakującą korzyścią płynącą z buraka jest to, co naukowcy nazywają czerwoną tarczą. Ten intensywny kolor to nie tylko kwestia estetyki, to symbol potężnej broni przeciwko wolnym rodnikom, odpowiedzialnym za starzenie się komórek i powstawanie chorób, takich jak rak. Betacyjaniny obecne w soku z buraka mają tak silne właściwości przeciwutleniające, że potrafią chronić DNA komórek, zapobiegając mutacjom, które mogą prowadzić do rozwoju nowotworów. Badania wykazują pozytywne efekty w zapobieganiu rakowi piersi, jelita grubego i płuc. Cancer Prevention Research w roku 2013 ujawniło, że przeciwutleniacze zawarte w buraku nie tylko zapobiegały powstawaniu nowych komórek nowotworowych w warunkach laboratoryjnych, ale również indukowały zaprogramowaną śmierć już zmienionych komórek. To oznacza, że burak oprócz zapobiegania może także pomóc organizmowi w eliminowaniu tego, co już mu nie służy. Oczywiście nie zastępuje on leczenia medycznego, ale może być potężnym sojusznikiem w profilaktyce i odbudowie zdrowia komórkowego, co jest kluczowe dla każdego, kto chce żyć dłużej i lepiej. Ale wszystkie te korzyści są możliwe tylko wtedy, gdy sok jest przygotowany we właściwy sposób. I tutaj wiele osób popełnia błąd, tracąc sporą część właściwości. Aby wydobyć z buraka to, co najlepsze, najlepiej używać wersji organicznej, świeżej i dobrze umytej. Skórkę można zostawić pod warunkiem, że jest czysta i nie ma zbyt ziemistego posmaku. Pokrój buraka na małe kawałki i zmiksuj w blenderze z odrobiną wody. Jeśli chcesz złagodzić smak, dodaj jabłko, marchew, imbir lub cytrynę. Te składniki nie tylko poprawiają smak, ale także wzmacniają działanie przeciwzapalne i trawienne. Możesz przecedzić sok, jeśli wolisz bardziej płynną konsystencję. Ale jeśli chcesz zachować błonnik, najlepiej wypić go z miąższem. Najlepszy moment na wypicie to rano, na czczo lub 2 godziny przed spacerem albo lekkim treningiem. I uwaga, jeśli nigdy wcześniej nie piłeś, zacznij od połowy małej szklanki dziennie. Pozwól swojemu ciału przyzwyczaić się do naturalnego efektu detoksykacji i stopniowo zwiększaj dawkę, aż dojdziesz do pełnej szklanki. A jeśli masz historię kamieni nerkowych, ważne jest, aby skonsultować się z lekarzem przed codziennym spożywaniem. Burak zawiera szczawiany, które mogą sprzyjać tworzeniu się kamieni u osób podatnych. Należy też uważać, jeśli masz bardzo niskie ciśnienie, ponieważ sok je dodatkowo obniża, może powodować zawroty głowy i osłabienie.
Poza tym, ze względu na wysoką zawartość błonnika, burak może powodować wzdęcia lub biegunkę, jeśli jest spożywany w nadmiarze. Dlatego złota zasada brzmi zawsze: umiar. Jeśli dotarłeś aż tutaj, już wiesz, że zwykła szklanka soku z buraka może głęboko i naturalnie odmienić twoje zdrowie. Dlatego zasubskrybuj kanał, zostaw lajka i podziel się tym z kimś, kto tego potrzebuje. I napisz w komentarzu: kocham buraki. A teraz przygotuj się. Następny film, który właśnie pojawia się na ekranie, ujawni ukryte zagrożenia związane z czosnkiem dla osób starszych z pewnymi problemami zdrowotnymi. Możesz być w niebezpieczeństwie, nawet o tym nie wiedząc. Do zobaczenia tam.